Siemanko widzowie, z tej strony Aruś, ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku znów powracamy do Ski Jumping 2022. W ostatnim odcinku poskakaliśmy takie różne konkursy. Dzisiaj przygotowałem dla was coś więcej, ale na początek chciałbym wam prosić, żebyście zostawili łapeczkę w górę, jeśli filmik wam się spodoba, subskrypcja na kanale, bo ciągle lecimy po te 100 subskrypcji. Pamiętajcie, będzie specjal. Na razie jeszcze nie zdradzam, ale naprawdę zostawiajcie te subskrypcje, już naprawdę brakuje tylko 5. No ja już zaczynam odcinek, pokazuję wam, coś tu się dzieje. Na razie zacząłem kolejny już sezon oczywiście. Jestem pierwszy w klasyfikacji, wygrałem 8 konkursów z rzędu, no potem byłem drugi i potem troszeczkę zwaliłem, byłem 15. W Pucharze Kontynentalnym również prowadzę 7 zwycięstw, no 10 konkursów, bo tam w 3 nie skakałem, odpuszczałem sobie. No i teraz będzie właśnie tutaj, widzicie, turniej 4 skoczni 0 i będziemy go skakać. A ja pokażę wam trofeum. Udało mi się wygrać Puchar Świata, Puchar Kontynentalny, turniej 4 skoczni. Brakuje jeszcze tego Raw Air tak naprawdę, no tu jest oczywiście prawo autorskie, to No Air. Może w tym sezonie mi się uda wygrać, może nawet nagram, ale na razie skaczemy sobie turniej 4 skoczni, a tak jeszcze miałem jeszcze dwa konkursy Pucharu Kontynentalnego, bo akurat tej skoczni w Engelbergu niezbyt lubię, więc nie będę sobie tutaj ryzykował przed turniejem 4 skoczni. No i mamy Oberstdorf, Garmisch-Partenkirchen, Innsbruck i Bischofshofen. Czy uda mi się wygrać turniej 4 skoczni? Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Postaram się zrobić jak najlepiej, żeby udało się wygrać. No i zaczynam. Oberstdorf, 120 metrów, punkt konstrukcyjny, 145,5 mój rekord. Mocny wiatr pod narty w kwalifikacjach. No to nie jest tak jak w rowerze, że te kwalifikacyjne się liczą, ale tam lepszych czy gorszych przeciwników ci dobiera. Potem to jest system KO, ale to mi tak nie przeszkadza, bo i tak awans do drugiej serii ja się nie martwię, ja chcę wygrywać ogólnie spokojnie. Podczas lotu, ale sieknąłem! 148,5. Mówiłem, taki mocny wiatr pod narty, no i mnie rzuciło na klatę mocno. Zobaczymy sobie powtórkę, no bardzo dobrze wyszedłem z progu. Później spokojnie mnie chwiało przez ten mocny wiatr. Ależ sieknąłem, no patrzcie, za rekord. I to dość sporo. A, blisko, blisko było, żebym się wywrócił. Ciekawe, jakie będą noty za to. Nie są wysokie. I 151,1 pewnie wygram te kwalifikacje. Nagrywam to właśnie czasem mam tutaj lagi w tej grze. Mam nadzieję, że to nie popsuje nic podczas turnieju. No jestem pierwszy, skaczę z White Klausem. 144,5. No tylko 116. Ale mówię, nim się nie przejmujemy. Ja lecę po zwycięstwo w konkursie, w całym turnieju.
W miarę dobre wyjście z progu. Gdzie ta linia? No tak, na styk, na styk. Nie wiem, czy będę prowadził, ale będę na pewno w pierwszej trójce. 142, tam chyba 144 było trzeba. To nie będę prowadził. Choć tak wysoka nota, tak to tak walnął ładnie. 154 mam, jestem o 3,2 za Geigerem. Ale potem mam tam też dość sporą przewagę. To już prowadzi Graneru, to już ma podium. I tylko 132 by go wyprzedzić. No to mówię, mieliśmy dość sporą przewagę. Uj, kiepskie odbicie. A ja muszę tam się sprężyć, jeśli chcę Geigera wyprzedzić. On jako jedyny oprócz mnie wygrywał konkursy w tym sezonie. Te dwa, co ja nie wygrałem. O, ale teraz idealnie wyszedłem z progu. To mnie trochę ratuje. Choć tak ta odległość nie jest zbyt różowa. Więc ten Geiger może w sumie wygrać. To było tak te 140, może. Nawet nie 138. Bliżej jeszcze niż w pierwszej serii. Ale 338 to wysoka nota. Może sobie nie poradzić Geiger. Tak, o 4,9, spokojnie. Pierwszy konkurs zwycięski. Drugi Geiger, trzeci Graneru, jako tam Geigerem mam sporą, małą przewagę 4,9, ale potem już 12,3, no bo to noty sumują się w turnieju czterech skoczni, w tych czterech konkursach. No bo pierwszy jest świetnie, to jeszcze klasyfikacja Pucharu Świata, no to o 246 punktów. Spokojnie. Dziewiąte zwycięstwo w sezonie. Będę sobie liczył, bo podobno rekord to jest z 15 gdzieś ogólnie. No i dobra. Garmisch-Partenkirchen, drugi konkurs, noworoczny, 1 stycznia tak zwany. Zobaczymy, jak tam mam z tym rekordem, ale tam chyba bardzo dużo mam, ze 150 parę. No 158,5 z 26 stycznia. To już dawno nie pobijałem, no i będzie go ciężko pobić. 153 jednak by wygrać kwalifikacje. Mocny wiatr pod narty, więc mogę znowu daleko odlecieć. Zobaczymy. Znowu bardzo dobrze wyszedłem z progu. Łapię noszenie. Nawet pod rekord. Zaraz! 161! Co ja robię w tych kwalifikacjach? Chyba znowu obejrzę tą powtórkę chyba. No, niemalże idealnie wyszedłem z progu. Trochę mnie tu zachwiało, ale skorygowałem. I znowu mnie poniósł wiatr. No, gdzież ja leciałem? No, prawie na płaskim. Jeszcze z telemarkiem. Jakaż to będzie nota? 166,6, bo te noty takie 18, 18,5. Za taki skok, że ustałem w ogóle. Z Andrzejem Stękałą skacze, o. No ale on 116 tylko. A ja muszę 145, jeśli chcę prowadzić. No i Geiger, znowu Geiger. Formę ma niezłą. Przydałoby się tak te 145 skoczyć. Znowu trochę za wcześnie, ale lepiej tak niż za późno. Spokojnie. O kurcze. No i przechwaliłem ten skok. Oj, oj, oj. Przeciągnąłem.
Najgorzej jak będzie kontuzja. Miałem już dwa wypadki w tym sezonie, nie było kontuzji, więc się strasznie boję. No nie wiem czemu spóźniło mi to lądowanie. W ogóle narty zniknęły, widzieliście? Co jest? Kurczę. Jeszcze jestem siódmy, tylko że kontuzji nie było. Please, please. Nie. Przegrałem ten turniej. Przegrałem, ludziska, ten turniej. 162,5 strat. No jeszcze w kolejnym na pewno nie będę skakał. No. Oj, spadam. Słabiutko, słabiutko, ludziska, słabiutko. No już tylko 147 punktów mam przewagi. Co jest? No i kontuzja, dobra, na jeden konkurs, no ale... No, turnieju czterech skoczni nie wygram w tym sezonie. Ale szkoda tego wypadku, naprawdę. No gdyby przynajmniej nie było kontuzji, to jeszcze bym miał szansę wygrać, ale... No tak, to niestety. Kontuzja wszystko niweczy. Nie lubię tych kontuzji w tej grze. 125 metrów punkt konstrukcyjny, 157 rekord. Mistrzostwowy ma to. Nic nie zapowiadało, żeby coś takiego się stało. Oj, oj, co jest? Ultrasaksony mam. Mówię, nic nie zapowiadało, tak dobrze szło, takie rekordy biłem. No i wydawało się, że wygram ten turniej tu. Niestety, niestety. Teraz chwila załamki, no i trzeba się odbudować zaraz. Jeszcze w Pucharze Świata się bronić, bo naprawdę już mnie gonią, naprawdę. Te kwalifikacje też kiepsko poszły. Będę dość daleko. No, dziewiąty. Znowu zamknąłem piosenkę, ale się czepił. Pech mi ostatnio przyniósł, kontuzję miałem, żebym się teraz nie wrócił. 132. Teraz nawet nie będzie żadnych problemów, przynajmniej jeszcze muszę się bronić w Pucharze Świata. Już trzeba zapomnieć o tym turnieju czterech skoczni nieudanym. Się skupić na kolejnych konkursach, ale mnie przekrzywiło. I na dwie nogi, kurczę, no i będą słabe noty. Tak bym był wysoko, a strasznie dużo będę chyba dodanych, czekaj. Bo tam tak, 11,3. Nie, 152,5, nawet z tymi notami. Powinienem chyba wygrać pierwszą serię. A, 3,7. No i znowu Geiger. Potem jest najniższego 3,5 i 138,5, jeśli chcę wygrać. 138,5 to nie jest tak daleko chyba. Ja w tam w pierwszej serii skoczyłem, już nie pamiętam. Świetne wyjście z progu. I po zwycięstwo, a że znowu się wrócę. Nie, no spokojnie, gdzieś w rekord walnąłem. Fantastyczny skok, fantastyczny. 156 metrów.
No to jakieś sobie, ale 321,5 ostateczna nota, no naprawdę wysoko. O 32,1. Trochę już nadrobiłem w tym Pucharze Świata tych punktów znowu. No w którym czterech skoczni oczywiście daleko, 24 dopiero. Geiger wygrał przed Kobayashim o 3,4 i o 3,7 przed Granerudem. Jakie małe różnice w pierwszych trzech miejscach. Zobaczymy, jak tam Puchar Świata, mam tą przewagę ilu? 127 punktów. Z Kobayashim 155 od Geigerem, no. Więc to nie jest nic takiego pewnego, że ja wygram. Dobra, mamy tutaj gwiazdkę. Dodamy sobie do siły wybicia, będziemy powoli maksować. A jeszcze mamy konkursy Pucharu Świata w Bischofshofen. No to jeszcze dwa te konkursy sobie skoczymy, a co? Co tam? A szkoda tego turnieju mieć czterech skoczni, no ale no trudno, no. Zdarza się niestety złe lądowanie, wypadek. No coś mi tutaj laguje czasem niestety. Niestety laguje mi ta gra, no jakoś sobie radzę. No niestety czasem właśnie tak jak ten wypadek. No i w turnieju czterech skoczni, drugi turniej taki mam. Czterech skoczni mam wypadek, a dobrze mi szło. I odpadam w walce o zwycięstwo ostateczne. No i teraz też może wygrał, ale lądowanie zawaliłem. Ja nie lubię, jak mocne wiatry wieją, czy pod narty, czy z tyłu, bo często nie mogę sobie właśnie tak poradzić, tak mnie chwieje i przegrywam. No jestem czwarty. To nie jest źle. Ale o 15,5 punktu aż. Tam Kobayashi ładnie skoczył. 141. Mam problemy znowu. Mam te problemy, jakieś laksony znowu. O, mówiłem. I zwalone wyjście z progu. Wyląduje przynajmniej, wyląduje, ale to nawet drugiej serii. Ależ mi laguje. 3,20 spóźnione wyjście z progu. 113, bo no przecież to nie ma drugiej serii. Czy jest? O, 20 już, te noty mnie uratowały. 19 mi dali za taki skok. Ale tracę w tym sezonie, naprawdę tracę. 47,1. No kilka miejsc może nadrobię, jakbym skoczył jakiś rekord czy coś. Ale... No zobaczcie, dwóch tylko w klasyfikacji. 129,5 mocny wiatr pod narty. No ale no znowu kiepskie odbicie od belki. Co jest z tymi lagami? Trzeba dużo wcześniej odbić się z progu, jeśli chce dobrze wyjść. No dobra, w miarę dobrze. Wiatr pod narty. No coś tam nadrobię na pewno, ale to ciężko powiedzieć, czy dużo nadrobię. 152,5 aż. I ja tam odjętych 14 punktów. 253,7 takie miejsce pewnie w połowie drugiej dziesiątki. No, 14, tak? I tak dużo nadrobiłem. Jeśli miałem stratę, mam to nawet do 12 miejsca, no ale i tak z 28 na 14 to pół pozycji się poprawiło. A już tylko 45 punktów prowadzę. Co jest? Tak świetnie sezon zacząłem 8 zwycięstwami. Teraz klapa.
Nie idzie mi dzisiaj ta końcówka, nie idzie po prostu. Podpiszę sobie kontrakt. Też się zacięło. Dobra. Ostatni konkurs, widzowie, naprawdę. I tak ty nie, że się boję, że zaraz tutaj wszystko przegram. A jak teraz na przykład będę gdzieś daleko, a Kobayashi wygra, to stracę koszulkę lidera. Nie, nie tak miał ten odcinek wyglądać. Dobra, ale trudno, lecimy. 141,5 by wygrać kwalifikację. Nadal jeszcze z koszulką lidera i mam nadzieję, że jej nie stracę. Musi być dobre wyjście z progu. Świetne wyjście z progu. No zachwiało mnie znowu, ale na spokojnie wygrywam. Wiedziałem, że wypadek, ale widzieliście, dużo wcześniej lądowałem i mi nie uznało tego lądowania i się wywaliłem. Takie lagi. No i nie wiem, co teraz czekajcie, to była pierwsza seria czy kwalifikacje? Nie, kwalifikacje chyba. Więc, no widzicie, zobaczcie, podchodziło mi do lądowania i coś dziwnego zrobiło, ale lagi w tej grze. Dziewiąty, no ale ważne, żeby kontuzji. Nie będzie niech znowu kontuzji. Nie, kontuzja. Koniec. To koniec, widzowie, to koniec tego odcinka. A, tak nie mam, nie, ja się jeszcze siebie szukam, nie no. Koszulkę lidera, tak, Kobayashi wygrał. I to dużo, 55 punktów chyba. Tak. A ja z kontuzją, ale masakrycznie się zrobiło. A tak świetnie sezon zacząłem. No trudno, widzowie, więc na pocieszenie może zostawicie łapeczkę w górę jakąś. Pamiętajcie o subskrypcji. A jeszcze pewnie będą odcinki ze Ski Jumping, ale to muszę to jakoś sobie wyregulować, bo jak nagrywam, to mam jakieś straszne lagi w tej grze niestety. No trudno, widzimy się w następnym odcinku, zostawiajcie łapeczki, subskrypcje. Będzie niedługo specjal na 100 subskrypcji. Widzimy się już za tydzień. Siemanko.